Zapraszam Was na Games and Vintage Days do Wrocławia tego roku w październiku. Cześć, tu Boguś z Flashback Konsole. Witajcie w mojej ekspozycji tematycznej. Opowiadam Wam o grach arcade, o rail shooterach. Dobra, mamy do dyspozycji strzały.
A ja tą gierkę znam, to jest dobra gierka.
Bardzo dobra gra. Też będzie u Was na wystawie, na imprezie. No i co, no gierka bardzo fajna, też arcade'owa, typowo. Strzelamy właśnie do bandziorów, a jak już nam się znudzi, a tak, jak mamy ten reload krzyk, no to po prostu musimy strzelić poza ekran na przykład i dalej możemy strzelać, bawić się. Dobra. Tutaj właśnie jest główny temat mojej nazwy, właśnie Shooting Gallery i właśnie dlatego zainspirowałem się. Tak, ta gra mi się też podoba, bo jak na przykład nie trafisz, no to się robi wyrwa w ścianie. Bardzo mi się to podoba, uwielbiam to. Jak się nie strzeli w kaczki, jak się nie trafi w kaczki, no to masz, widzicie, walicie w mur. <laughs> To jest super jak dla mnie. Tak, tutaj mamy Dziki Zachód. Jak się uda, będzie więcej Dzikiego Zachodu. Na Vintage'u pokażę bardzo unikalne pistolety od Segi jeszcze. To będzie Lethal Enforcers. Bardzo drogie te pistolety. Właśnie obecnie ściągam z Japonii i jak już tylko będę mieć, to wierzcie mi, będzie super gierka. <laughs> Także tyle ode mnie. To jest częściowa moja wystawa Shooting Gallery właśnie od Flashback Konsole specjalnie dla Was.